Wszystko spakowane jest, taką ilość rzeczy ze sobą wzięłam, że tu się ciężko dało upchać tak, żeby nie zasłaniało widoku podczas jazdy. Strasznie jednak na jedną osobę, no bo tyle co mój mąż wziął, no to prawie nic. A tam pieski. Hej, jedziemy, maleństwa. Jedziemy. Ej, śliczniaki. Koniec podróży na dzisiaj. Jesteśmy w pewnej pięknej francuskiej wsi. Przejechaliśmy 800 kilometrów. Patrzcie, jaki piękny domek wiejski z takim widokiem. Tam, patrzcie, z daleka, daleko, daleko jest jezioro albo morze. Ja tak naprawdę nie wiem. Morze chyba. Ale patrzcie, jak pięknie. Patrzcie. Nie no, ja jestem zakochana w tym miejscu. Ale mega. Tu można pracować na workation. Krzesło jak do komputera prawie. Laptopa można położyć. <laughs> Ale nie no, jest pięknie. Pięknie, jeszcze jak jest ładna pogoda. No i pieski. Ej, Ina, Lara! Biegnie. Już nie mówiąc o tym, że pieski tu są za darmo. Lara przyszła i zobaczyła, że nic ciekawego i poleciała. <laughs> Dobra, miłego wieczoru. Jutro znowu kolejny dzień podróży. Patrzcie, jaka piękna kuchnia. Ja po prostu w tym domu to jestem zakochana, bo to jest taki stary dom. Taki stary dom na wsi, oczywiście z nowoczesnymi jakimiś rzeczami typu mikrofalówka. Ale jaki on jest piękny, taki stylizowany może na stary. Jejku, a tu Wszystkie sprzęty, które potrzeba. Takie jak w domu u babci można się tu poczuć. Jejku, jestem po prostu zakochana w tym domu. Tu jeszcze takie szafeczki. Zaraz. Jejku, jakie to ładne. Piękne. Jejku, ja jestem pod wrażeniem.